Siemano widzowie, dzisiaj mam dla was makietę pod nazwą Bitwa pod podwodną świątynią. Na tej makiecie jest przedstawione, jak walczy Nurek z Guardianem i Alex z topielcami. Na tej makiecie starałem się, żeby była korol, korolowa, dlatego dałem dużo ko- różnokolorowych koralowców i dałem dużo jakby istot żywych, czyli dwa aksolotle i dwie nadymki, które są po bokach. No. Mamy jeszcze tutaj Guardiana z zestawu poprzedniego i ten ruin tej świątyni, czy jak to zwał, tak zwał. Dałem tutaj trochę tych jeszcze tych glonów wodorostowatych. I całe, całość to jest na zielonej płytce konstrukcyjnej. Tylko to pokryłem po prostu różnokolorowym piaskiem. Tutaj chciałem zastosować taki efekt, że tutaj nic nie rośnie, nic, że to jest jakby taki skażony teren. Czyli w stylu podwodnego Czarnobylu. No i że tutaj nic nie rośnie, i że to jest, nie wiem, jest jakoś skażone jakimiś chemikaliami, wiecie o co chodzi ogólnie chyba. No. Dużo tutaj chciałam dodać tych kwiatuszków, bo, jest, bo była tego kupa w tym zestawie e, z, z tej podwodnej świątyni. Ale tutaj tego dosyć dużo pomieszczałem na tych koralowcach. No. Myślę, że to już powoli koniec. Subskrybujcie kanał, brakuje nam jednej subskrypcji do tego specjalnego odcinka, gdzie tam będziemy wszystko objaśniać i tak dalej. No, łapkujcie i nara, bajo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.